Raport regionu, Zbigniew Filar, witam wszystkich naszych widzów. Ze mną w studiu dzisiaj Zbigniew Kajpus, radny Rady Miejskiej w Tarnowie, Platforma Obywatelska i Koalicyjny Klub Obywatelski w Radzie Miejskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie radny, no dość smutne informacje przychodzą do uczniów, maturzystów, którzy zdają w tym roku matury. W niektórych liceach tarnowskich zakłócone są matury, mimo to dyrektorzy podejmują próbę zachowania spokoju.
No tak, no z dużym niepokojem obserwujemy to, co się dzieje nie tylko w Tarnowie, ale w Polsce. Bardzo niepoważna sprawa, szczególnie w tym okresie maturalnym, żeby ktoś po prostu doprowadzał do takiej sytuacji, żeby zaburzyć ten proces zdawania egzaminów dojrzałości, jeśli chodzi o maturzystów. Mam nadzieję, że odpowiednie służby bardzo szybko sobie z tym poradzą i sprawcy zostaną wykryci, bo jest to proceder, który należy mocno potępić i ja ubolewam nad tym, że również w Tarnowie takie miejsca, takie zdarzenia miały miejsce.
Niektórzy twierdzą, że to jest pokłosie strajków, które ZNP w walce z rządem o podwyżki dla nauczycieli prowadził, że to jest powód właśnie tych maili, które docierają do szkół.
Ja nie sądzę. Myślę, że nauczyciele też bardzo poważne grono obywateli i myślę, że nikt z tego grona nie miałby tutaj absolutnie takiej woli, żeby zakłócić ten proces zdawania matur. Myślę, że nie łączyłbym tych dwóch spraw. To wygląda bardziej na jakiś bardzo niepoważny, trudno powiedzieć żart, bo to nie jest już żart, ale bardzo niepoważne zachowanie jakiejś grona albo jednej osoby. Mam nadzieję, tak jak powiedziałem, że odpowiednie służby wyjaśnią, znajdą sprawców i sprawcy odpowiedzą za to, co obecnie dzieje się w Tarnowie, również w innych szkołach w Polsce.
A co dzieje się w Radzie Miejskiej, a konkretnie w waszej koalicji? Jeden z radnych, Marek Ciesielczyk, startuje z list Korwina do Parlamentu Europejskiego. Ta burza, która jest w tej chwili między wami, doprowadzi do rozpadu tego klubu?
Panie redaktorze, Koalicja Obywatelska to jest bardzo szeroka inicjatywa. Ona zrzesza ludzi, którzy są zarówno z Platformy, Nowoczesnej, bezpartyjnych, więc nie ma tutaj jak gdyby intencji takiej, aby komukolwiek blokować możliwość startu w wyborach do Europarlamentu. Radny Ciesielczyk zdecydował, że będzie startował bodajże z Konfederacji. Myślę, że ma to przemyślane i bierze za to pełną odpowiedzialność. Myślę, że w tej sprawie więcej nic nie można powiedzieć. Mam nadzieję, że Ten start w tych wyborach nic nie zmienia, jeśli chodzi o strukturę Koalicji Obywatelskiej, jeśli chodzi o Radę Miasta.
Ale zmienia poglądy, bo patrząc na koalicję europejską, zupełnie inne poglądy ma niż Konfederacja.
Nie jest trudno wypowiadać się za pana Ciesielczyka. Pan radny Ciesielczyk nie jest członkiem Platformy Obywatelskiej,
Ale jest członkiem klubu.
jest członkiem klubu Koalicji Obywatelskiej.
Jeszcze czy będzie?
Cały czas jest członkiem klubu. To nie jest do mnie pytanie. O tym będzie decydował przede wszystkim pan Marek Ciesielczyk oraz klub. Natomiast na tą chwilę ja nie mam żadnej informacji, aby pan radny Ciesielczyk wyrażał wolę, aby coś zmienić, jeśli chodzi o swoją obecność w klubie radnych. Jeśli chodzi o poglądy, no to trudno mi się tutaj na ten temat wypowiadać za pana radnego Marka Ciesielczyka. Mam nadzieję, że, tak jak powiedziałem, przemyślał sobie ten swój udział w tych wyborach, no i weźmie odpowiedzialność za ten start. Zobaczymy, jak to będzie po wyborach.
Oddany plac Kazimierza do użytku dla mieszkańców. Jedni się cieszą, drudzy się smucą. Jedni się cieszą, że bardzo ładny plac z kwiatami, z drzewami, które tam zostały posadzone, a niestety inni ubolewają, że to kolejne miejsce, w którym wyludnia się Tarnów. Po Wałowej to jest drugie miejsce, gdzie nie można wjechać i zaparkować samochodów.
No tak, taka była decyzja magistratu, żeby ten plac wyremontować i tak go zagospodarować. Ja również wyrażałem pewne obawy, jeśli o to ograniczenia miejsc parkingowych i możliwości dojazdu do Starówki, bo pewne doświadczenia z innych państw europejskich przede wszystkim pokazują, że jednak powinna być przestrzeń, gdzie można dojechać swobodnie nawet do centrów miast i w miastach różnych europejskich z bogatą starówką również tak się dzieje. Ta sytuacja.
Nie było szans tam wygospodarować kilku nawet miejsc, które by, no powiedzmy, za podwyższoną kwotę opłaty za godzinę, nie to co jest no przynajmniej na innych ulicach Tarnowa, można było zaparkować i załatwić na przykład pilne sprawy w godzinę.
No tak, to tutaj jak gdyby ten aspekt jest dwubiegunowy, bo są przedsiębiorcy, którzy tam prowadzą działalność na placu Kazimierza i oni jak gdyby po prostu naturalnie ich wolą jest to, aby można było tam swobodnie dojechać, żeby klienci mogli jak najdogodniej przyjechać, zaparkować, załatwić sobie sprawy, skorzystać z punktów różnych, które tam się znajdują. Z drugiej strony była też wola taka innej jak gdyby części, żeby ze Starówki zrobić strefę wolną od pojazdów, od komunikacji.
Te dwie koncepcje się ścierały. Magistrat zdecydował, że plac zostanie tak zagospodarowany, w zamian za to powstaną w niedalekim otoczeniu, jakieś bliskim otoczeniu dodatkowe parkingi.
Wyobraża sobie pan, że miejsca przy ulicy Nadbrzeżnej Górnej czy Goldhammera to są bliskie okolice?
Znaczy nie, ja myślę, że to nie jest tak najbliższa
Bo tak magistrat ogłosił, że tam 34 bodajże miejsca parkingowe łącznie zostaną wyznaczone.
i bardzo dobrze, bo tych miejsc jest potrzeba w centrum miasta jak najwięcej. Natomiast no nie jest to, powiedzmy, najbliższe sąsiedztwo Placu Kazimierza. To najbliższym takim sąsiedztwem jest ulica Krakowska, górna jej część, ewentualnie Targowa, która jest w bliskiej odległości.
No, Targowej taksiarze się dość mocno oburzyli z planem usunięcia ich stamtąd.
I tam też właśnie jest sytuacja taka, że jest postój taksówek i ludzie prowadzą tam działalność gospodarczą w zakresie transportu taksi. Trzeba to wszystko wyważyć, tak aby poszanować wszystkich. Ja osobiście myślę, że kilka miejsc parkingowych, które byłyby, bo wyznaję taką filozofię, że miejsce żyje, jeśli ludzie tam docierają, nie tylko pieszo, również ci, którzy mogą tam dojechać. Kilka miejsc bym w tym rejonie pozostawił do możliwości parkowania. Natomiast no, taka koncepcja zwyciężyła, ja ją szanuję. Zobaczymy, przecież ten proces jest odwracalny, gdyby w przyszłości okazało się, że jednak jest taka potrzeba, żeby jednak tą część udostępnić również dla parkujących, którzy chcą tam dojechać. Można zawsze to zaadoptować. Na tą chwilę jest ładnie wyremontowany plac i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować.
Jedyne miejsce, które w centrum ścisłym jest jeszcze dostępne, to jest plac katedralny, który jest własnością parafii. Co jeśli proboszcz kościoła katedralnego zdecyduje, że zamyka ten plac?
Czy to będzie suwerenna decyzja parafii i będziemy ją szanować. Ja myślę, że również parafia ma taką wolę, aby mieć miejsca parkingowe, bo wierni też przyjeżdżają do kościoła, chcą przyjechać, zostawić, zaparkować, pójść na mszę świętą, więc myślę, że ten parking tam będzie dalej funkcjonował. Natomiast będziemy obserwować, jak wygląda ten ruch tam, czy po prostu te miejsca, które dodatkowo zostaną stworzone, parkingowe, czy one będą po prostu wystarczające. Zawsze można wprowadzić jakieś elementy korygujące. Na tą chwilę jest nowy, ładnie zagospodarowany plac. Będziemy obserwować.
Też obserwujemy rozwój budowy, rozbudowy ulicy Spokojnej Elektrycznej. Tam wydatkowane jest około 38 milionów złotych.
Ta droga dość szybko, jak na tarnowskie realia, jest realizowana i pewno odciąży trochę centrum miasta od ruchu kołowego.
No tak, to bardzo dobra inwestycja, która będzie komunikować tą część Tarnowa między powiedzmy północno, południowo, wschodnią, to tak można powiedzieć, czyli szybki ciąg komunikacyjny, aby się dostać w kierunku Mościc, czyli części przemysłowej miasta, w bardzo dobrym tempie realizowana, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba, jak ta inwestycja przebiega. Już powstaje nowe rondo i dalszy etap w kierunku ulicy Czystej bodajże. Myślę, że takich inwestycji infrastrukturalnych, przemyślanych, szerokich, z arteriami wygodnymi komunikacyjnymi w Tarnowie jest jak najwięcej potrzeba i cieszę się, że realizujemy tę inwestycję i czekam na następne.
Też wychodzicie naprzeciw jako miasto Tarnów mieszkańcom, którzy chcieliby zainwestować i zmienić trochę swój styl życia poprzez wymianę pieców. Bardziej stawia Tarnów na ekologię i fotowoltaikę.
Tak, zgłosiliśmy taki projekt, żeby jako gmina miasta Tarnowa wspierać mieszkańców wszystkich, którzy wyrażą taką wolę, aby również zainwestować, bo to wiąże się z tym, że część inwestycji pokrywa większą część inwestor, a gmina wspomaga i tutaj zachęcam wszystkich mieszkańców, aby skorzystać z naszego programu, zgłosić się, można wymienić piec na paliwo stałe, na piec ekologiczny, można dostać dofinansowanie na system solarny, na system fotowoltaiczny. W zależności od rodzaju, jaki to jest system, to są kwoty od 3 do 6 tysięcy, od 4, przepraszam, do 6 tysięcy. I zachęcam wszystkich, aby w Urzędzie Miasta skorzystać, złożyć wniosek o dofinansowanie. Jeśli ktoś myśli o poszanowaniu środowiska, nie chce już emitować różnych toksycznych związków do atmosfery w związku ze swoim ogrzewaniem albo w ogóle być zeroemisyjny, no to jako gmina wspieramy takie inwestycje wśród mieszkańców i mamy swój program, który wspomaga takich inwestorów.
Bardzo dziękuję za rozmowę. A moim Państwa gościem był Zbigniew Kajpus, radny Rady Miejskiej w Tarnowie, Platforma Obywatelska i Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.